Antoni Czechow, Śmierć urzędnika. Czyta Adam Buk. W pewien czarujący wieczór nie mniej czarujący egzekutor Iwan Dmitricz Czerwiakow siedział w teatrze w drugim rzędzie i przez lornetkę oglądał dzwony kornewilskie. Oglądał i czuł się w pełni błogo, gdy nagle... W opowieściach często zdarza się takie nagle i autorzy mają zupełną rację. Życie jest wszak pełne niespodzianek. Otóż nagle twarz mu się zmarszczyła, oczy wyszły na wierzch, zabrakło mu tchu. Odsunął lornetkę, nachylił się i... A psik! Kichnął, jak widzicie. Kichania nie zabrania się nikomu. Kichają chłopi, policmajstrzy, czasem nawet radcy tajni. Wszyscy kichają. Czerniakow ani trochę się nie zawstydził. Wyjął chustkę do nosa i jako człowiek uprzejmy rozejrzał się wokół, czy aby nikomu nie przeszkodził swoim kichnięciem. Niestety tutaj już musiał odczuć zażenowanie. Zobaczył bowiem, że siedzący przed nim w pierwszym rzędzie staruszek starannie wycierał swoją łysinę i kark rękawiczką, mamrocząc coś pod nosem. W staruszku Czerwiakow rozpoznał generała Bryzżałowa z resortu komunikacji. Obryzgałem go, pomyślał Czerniakow. To nie mój przełożony, co prawda, ale tym niemniej niezręcznie. Trzeba przeprosić. Czerniakow odkaszlnął, nachylił się i szepnął generałowi na ucho. Proszę mi wybaczyć, ekscelencjo, obryzgałem pana, to niechcący. Nic się nie stało. Na Boga, niech pan wybaczy, przecież nie chciałem. Och, niechże pan siedzi, niech pan da posłuchać. Czerwiakow zawstydził się, uśmiechnął się głupio i zaczął patrzeć na scenę. Oglądał, ale już nie odczuwał błogostanu. Zaczął go męczyć jakiś niepokój. Podczas antraktu podszedł do Bryzżałowa, pokręcił się koło niego i zwalczywszy nieśmiałość, wymamrotał. Obryzgałem pana, ekscelencjo, pan wybaczy, przecież ja nie żeby. Och, proszę, ja już zdążyłem zapomnieć, a pan ciągle o tym, rzekł generał i niecierpliwie przygryzł dolną wargę. Niby zapomniał, a patrzy ze złością, pomyślał Czerniakow, podejrzliwie spoglądając na generała, i rozmawiać nie chce. Trzeba by mu wyjaśnić, że w ogóle nie miałem takiego zamiaru, że to prawo przyrody, bo jeszcze gotów pomyśleć, że chciałem go opluć. Teraz tak nie myśli, ale potem?
Przyszedłszy do domu, Czerwiakow opowiedział żonie o swym nietakcie. Żona, jak mu się wydało, zanadto zbagatelizowała zajście. Najpierw trochę się wystraszyła, ale gdy tylko dowiedziała się, że Bryzżałow nie jest przełożonym męża, natychmiast odetchnęła. Mimo wszystko idź, przeproś, powiedziała. Jeszcze gotów pomyśleć, że nie potrafisz się zachować przy ludziach. Ależ o to właśnie chodzi. Przepraszałem, a on jakoś tak dziwnie. W sumie nic nie powiedział. Po prawdzie to i nie było kiedy rozmawiać. Nazajutrz Czerwiakow włożył nowiutki galowy mundur, przystrzygł się i poszedł do Bryzżałowa wyjaśnić zajście. W poczekalni ujrzał wielu interesantów, a pośród nich i samego generała, który rozpoczął już przyjmowanie podań. Po kilku innych petentach przyszła w końcu kolej i na Czerwiakowa. Wczoraj w Arkadii, jeśli zechce pan sobie przypomnieć, wasza ekscelencjo, zaczął egzekutor, kichnąłem i niechcący obryzgałem. Przep... Co za głupoty, na miłość boską, z czym pan do mnie? I generał zwrócił się do kolejnego interesanta. Nie chcę nawet rozmawiać, pomyślał Czerwiakow, blednąc. Czyli złości się. Nie, nie mogę tak tego zostawić. Wszystko mu wyjaśnię. Kiedy generał zakończył rozmowę z ostatnim petentem i miał się już udać do swoich apartamentów, Czerwiakow zatrzymał go i wymamrotał. Wasza ekscelencjo, jeśli już ośmielam się niepokoić waszą ekscelencję, to właśnie przez poczucie winy. Nie chciałem, niechże pan zechce zrozumieć. Generałowi twarz się wykrzywiła w płaczliwym grymasie. Pan się po prostu naigrawa, rzekł machnąwszy ręką i zniknął za drzwiami. Naigrawa? Pomyślał Czerniakow. Gdzieżbym śmiał? Generał, a nie jest w stanie pojąć. Skoro tak, nie będę się już więcej usprawiedliwiał przed tym fanfaronem. Niech go diabli. Napiszę podanie, a chodzić nie będę. Jak Boga kocham, nie będę. Tak myślał Czerwiakow, idąc do domu. Jednakże podania nie napisał. Myślał, myślał i nijak nie mógł wymyślić odpowiedniego pisma. Nie pozostało mu nic innego, jak iść znowu do generała. Niepokoiłem wczoraj waszą ekscelencję, wymamrotał Czerniakow. Kiedy tylko generał podniósł na niego pytający wzrok, nie dlatego, żeby się naigrawać, jak pan się zechciał wyrazić. Chciałem przeprosić za to, że kiknąwszy obryzgałem, ale drwić nie ośmieliłbym się. Jeśli będziemy drwić, wtedy już żadnego, znaczy się, szacunku dla osobistości nie będzie.
Precz! Ryknął nagle generał, trzęsąc się i siniejąc. Co, co takiego? Szepnął Czerwa, Czerwiakow, martwiejąc ze strachu. Won! Powtórzył Brizżałow, tupiąc. Coś jakby się urwało w żołądku Czerwiakowa, niczego nie widząc, niczego nie słysząc. Poczłapał do drzwi, wyszedł na ulicę i powlókł się dalej. Wszedłszy do domu, nie zdejmując galowego munduru, położył się na kanapie i umarł.
Wysłuchałeś mojego audiobooka. A teraz nie bądź leniwy. Daj suba, kliknij łapkę w górę i poleć to nagranie znajomym na Facebooku. Dzięki i do usłyszenia.